Mamy daną funkcję y równa się f od x określoną dla x-ów z przedziału od minus 1 do 8, no i wykres tej funkcji mamy przedstawiony na rysunku. Musimy wskazać zbiór wartości tej funkcji. Wartości funkcji odczytujemy oczywiście z osi y, no i musimy odczytać, jakie wartości są przyjmowane, czyli dla jakich y istnieje wykres tej funkcji. No i widzimy, że najwyższy y, jaki jest osiągany, jest w tym miejscu, dla tego punktu, dla takiego x jest osiągany y tutaj o wartości 4. Jest to największa wartość osiągana przez tą funkcję. No i teraz patrzymy, jaka jest najmniejsza wartość osiągana przez tą funkcję. No i widzimy, że jest to w tym miejscu. Dla tych wszystkich x-ów jest osiągana wartość najmniejsza i ona jest równa minus 1. Zatem nasza funkcja przyjmuje wartości z przedziału od minus 1 do 4 i przedział jest obustronnie domknięty, ponieważ zarówno wartość minus 1 jest osiągana, i to tutaj nieskończenie wiele razy na całym tym odcinku, od minus 1 do 0, od x'ów należących od minus 1 do 0. No i wartość 4 również jest osiągana. Tutaj dla tego x jest to x równy 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dla x równego 6 funkcja osiąga wartość 4, czyli wartość 4 też jest osiągana, zatem mamy przedział domknięty od minus 1 do 4, czyli zaznaczamy odpowiedź C.